Zadanie 24. Nadal tutaj mamy jakąś prostą. Daj łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, no i działamy. W kartezjańskim układzie współrzędnych x, y dana jest prosta k o równaniu. Prosta o równaniu jest równoległa do prostej k i przechodzi przez punkt P. Dobra, tym razem jakaś prosta ma być równoległa do prostej k. Czyli tu mam prostą k, a mam wybrać jakąś prostą równoległą. No i teraz nie wystarczy, że ona będzie równoległa, ona ma jeszcze przechodzić przez punkt 3, 5. No dobra, no ale powolutku. Jeżeli prosta ma być równoległa, to znaczy, że współczynniki kierunkowe mają być identyczne. To jest w karcie wzorów. Czyli A1 ma się równać A2. Czyli ta prosta K, ona ma współczynnik kierunkowy przed x, tutaj przemnożony, czyli A, może tutaj zapiszę, AK jest równy minus 1 trzecia. W takim razie ta nowa prosta musi mieć dokładnie tak samo, czyli już odpowiedź A i C nam w ogóle odpada. No i teraz ma przechodzić przez punkt 3, 5 i bardzo dobrze, że nam dali ten punkt, bo zobacz, że równanie ogólne, ono oprócz współczynnika A ma jeszcze współczynnik B, którego my nie znamy. To była jakaś inna prosta, ona ma swoje równanie, a my szukamy nowej prostej. Wiemy, jaki ma współczynnik A, bo ma po prostu taki sam jak prosta K, ale współczynnika B jeszcze nie znamy. No bo zobacz, Y ma być AX plus B. My znamy tylko A. Chcemy znać B, więc musimy te wszystkie niewiadome jakoś podstawić. Mamy już A, nie mamy Y i X, ale jeżeli dali nam punkt, który przechodzi przez tą prostą, to zauważ, że on ma w sobie właśnie X i Y. Ma dwie współrzędne, które Ty właśnie możesz tu podstawić i dzięki temu policzysz B, współczynnik B. No to tak też zróbmy. Za Y, pamiętaj, że najpierw jest X, potem jest Y, tak? No właśnie, czyli tak, mamy tutaj 5 minus 1 trzecia razy 3 plus B. Ok, trójeczki mi się skrócą, tu będzie 1, tu będzie 1, czyli tak, 5 to się równa minus 1 plus B. No i daję jedynkę na drugą stronę, czyli ją dodaję, więc B jest równe 6. Czyli moja prosta, która jest równoległa, ona wygląda tak. Minus 1 trzecia x plus 6, czyli jest to odpowiedź D. Potrzebowaliśmy jeszcze tego współczynnika B. Coś jeszcze tutaj chciałam powiedzieć.
Właśnie, że równanie ogólne, ono już nie będzie miało x i y. Często robicie ten problem, że jak macie jakiś punkt, to później próbujecie do tego x i y nadal ten punkt podstawiać. Nie, ten punkt to jest tylko jakieś jedno miejsce na tej prostej, dzięki któremu znajdujemy b. Ale przepis na funkcję, tak, czyli ten wzór taki, on nie może mieć y x. Właśnie pod x podstawiamy, żeby jakiegoś y wyznaczyć, czyli on musi mieć tylko współczynnik a i b, czyli mamy odpowiedź D.